Ho sbagliato tante volte ormai che lo so già.
Siemka wszystkim, tu Janek, witam Was w nowym vlogu. Jest sobota, drugiego października, po godzinie czternastej. Ja wstałem parę minut temu i dzisiaj lecę do Rzymu z moją koleżanką. I za chwilę właśnie muszę się spakować i później lecę szybko do Galerii Krakowskiej, wymienić sobie kasy na euro. Muszę kupić sobie jakieś trampki, bo moje aktualne buty trochę są zniszczone, a lepiej mieć na wyjazd jakieś nowe, niezużywane. No i potem właśnie jadę do koleżanki, no i później będziemy w sumie coś jeść, no i potem pojedziemy sobie na lotnisko gdzieś około godziny dziewiętnastej, między dziewiętnastą a dwudziestą, bo o dwudziestej pierwszej mamy lot i musimy właśnie jeszcze się odprawić tam o dwudziestej trzydzieści, no bo bramki się zamykają właśnie o dwudziestej trzydzieści, więc musimy się ze wszystkim wyrobić. Także ja już się tutaj nie rozgaduję, tylko lecę się pakować i zapraszam serdecznie do oglądania.
About to leave, already packing. Come with me. I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see.
Już jest niedziela, jest teraz przed piątą w nocy, jesteśmy przy Koloseum. No i będziemy robić zaraz zdjęcia. Jest naprawdę super, bo właśnie poznaliśmy Włochów i nas przywiózł tutaj właśnie pod Koloseum właśnie jeden Włoch, Diego, także zaraz uciekamy robić fotki z Alicją.
I hear you breathe, but I can't see if you're right here next to me. Something's wrong, wasn't it fun? Is it now we're done? You get dressed, I'm like a mess. And you tell me to confess, and you tell me to confess. Oh, I don't know what to say.
Cześć, dzień dobry, witajcie w niedzielę trzeciego października. My jesteśmy teraz przy rzymskim Koloseum. Idziemy teraz do Trevi, fontanny, zrobić tam fotki. Przy Koloseum oczywiście zdjęcia powstały wczoraj w nocy, jak mogliście zauważyć na poprzednich klipach. A teraz uciekamy właśnie do tej fontanny, porobić zdjęcia. Już jesteśmy po przepysznym śniadanku, jak mogliście zobaczyć przed chwilą. Zjadłem sobie dwa bajgle z awokado, grillowane warzywa i oczywiście napiłem się aperola. No a Alicja właśnie teraz robi jakieś tam nagrywki, nagrywa sobie, bo naprawdę są to bardzo ładne widoczki. Naprawdę super to wszystko tutaj wygląda i że mega mi się podoba. Także uciekam robić zdjęcia, nagrywać, także odezwę się do Was później.
I, I hold on to this storm 'cause I need to be swept away, swept away. I, I'm cornered in the cold where you left me.
My już dotarliśmy pod Fontannę di Trevi. Teraz muszę znaleźć moją koleżankę, bo gdzieś mi znikła i naprawdę jest tu przepięknie. Z tej strony również. Naprawdę jest bardzo tutaj ładnie. Mega mi się podoba. Zaraz wam pokażę z bliska właśnie wodę. To jest w mega przepięknym kolorze, takim właśnie turkusowym. Także zaraz tam zejdę i wam to bliżej pokażę. I już widzę właśnie Alicję, także idę do niej. Bardzo jest tutaj dużo ludzi. O dziwo ja nie stresuję się nagrywać w miejscach publicznych i przełamuję ten swój lęk, że tak to nazwę, więc idę do Ali. No i później wam oczywiście ponagrywam wszystkie miejsca, do których się udamy. Ta woda naprawdę przepięknie wygląda, zobaczcie sami. To jest oczywiście bez filtra. Naprawdę piękny ma kolor, a mnóstwo ludzi. Woda ma przepiękny kolor tutaj, nice. Idziemy sobie klimatyczną włoską uliczką na jakieś winko, a ja raczej coś słodkiego sobie zjem. Bardzo jest tu w sumie ładnie. My już jesteśmy po dobrym obiadku, po włoskiej pizzy i po włoskim makaronie. Tutaj aperol truskawkowy, najlepszy drink, jaki istnieje na tej planecie. We Włoszech jest dostępny, no niestety w Polsce go nie dostaniemy, no ale tutaj przynajmniej można się nim nacieszyć. Teraz uciekamy jeszcze pod Panteon i potem odpoczywać. Właśnie sobie kupiłem przed chwilą za trzy euro loda o smaku tiramisu. Jesteśmy na takiej pięknej ulicy, bardzo w sumie klimatycznej, włoskiej. Jest po godzinie szesnastej, jest około szesnastej trzydzieści, a my przyjechaliśmy do Watykanu. Teraz właśnie idziemy sobie przed jeden budynek i szczerze powiedziawszy to nawet nie wiem, co to jest za świątynia, szczerze powiedziawszy.
Byliśmy na szybkich zakupach i kupiliśmy wodę, wino w takim kartonie. Alicja trzyma drugie. Jeszcze kupiłem sobie prosecco truskawkowe. A tutaj i taki mamy piękny widoczek. Tu już czeka na nas nasz Uberek, taki piękny. Jest już dosyć późno, a my teraz właśnie przyjechaliśmy sobie hulajnogą pod Koloseum i będziemy robić nocne fotki już po raz drugi, a potem pójdziemy sobie coś wypić. Już w sumie piliśmy, więc w tym momencie w sumie mogę wam powiedzieć, że właśnie mamy ochotę właśnie przeżyć tą noc właśnie dosyć intensywnie i coś się napić i w sumie właśnie poimprezować mocno. Już mi kurtka jeansowa właśnie spada, bo sobie ją przywiązałem do spodni i zajebiście wygląda to Koloseum nocą. Naprawdę mega, mega mi się podoba. Moja koleżanka idzie z przodu. I naprawdę jest przepiękny Rzym nocą. Polecam każdemu odwiedzić. I teraz właśnie w październiku naprawdę jest zajebista temperatura. Także jeżeli macie czas, no to koniecznie właśnie sobie pojedźcie zwiedzić Rzym. A my dalej sobie siedzimy właśnie pod Koloseum i już ponagrywaliśmy sobie parę rzeczy. Zrobiłem Ali zdjęcia, a teraz lecimy się napić czegoś. Ala, lecimy się napić?
Tak.
Tak, no to idziemy właśnie do miejscówki, która jest w sumie za nami, to jest Wine Food i tam się napijemy mojego ulubionego Aperola właśnie tutaj w Rzymie. Aperol truskawkowy skradł moje serduszko. Zacząłem gadać przed chwilą o Aperolu, ale kupiłem sobie prosecco truskawkowe i się okazało, że jest w smaku jak zwykłe, które dostaniecie w Polsce. No i trochę się zawiodłem, bo właśnie sprzedawca mi to, to wcisnął, powiedział, że no to jest truskawkowe, rose, coś tam, coś tam, no słabo. I w ogóle to tam w tle jest y, ulica L G B T Street, tak nam powiedział Diego, tam też się wybierzemy drugi raz przed naszym powrotem jutro, bo wracamy o trzynastej. Także ja uciekam, bo będziemy sobie imprezkować, także do później. Ciao wszystkim, witam was w poniedziałek. Dzisiaj jest nasz ostatni dzień w Rzymie. Jest czwartego października, a po godzinie dziewiątej my lecimy właśnie teraz z Alicją na śniadanie. Zrobiliśmy sobie fotkę z palmą. No i teraz lecimy szybko coś zjeść, bo o trzynastej mamy samolot i musimy być półtorej godzinki wcześniej, więc szybkim Tempem zmierzamy właśnie do jakiejś kawiarni. No i dzisiaj może się skuszę na coś właśnie w stylu włoskim, może jakiś croissant albo coś w tym stylu. No bo wczoraj było bardziej tak po francusku, bagels, a dzisiaj może coś na słodko się zje. No i w sumie no, nasza podróż dobiega niestety końca. Pogoda dzisiaj jest naprawdę przepiękna. Świeci sobie słoneczko, jest około chyba dwadzieścia siedem stopni, także jest naprawdę pogoda jak najbardziej na plus. Szkoda tylko, że właśnie w Polsce jest tak strasznie zimno, a tutaj no pogoda idealna. Foteczki porobione, śniadanko zjedzone w stylu włoskim, bo była słodka bułeczka z nutellą. A teraz szybko do mieszkania i na lotnisko, powrót do tej zimnej, ponurej Polski, z tego pięknego miasta. Aż się nie chce wracać, ale niestety trzeba. A na pewno następny wyjazd będzie dłuższy i pewnie będzie następny wyjazd do Paryża. No szybki tour po naszym apartamencie. Tu Ala. Tak wygląda nasze łóżko. Tutaj mamy okno i ten ładny widoczek, który na Insta mogliście już zobaczyć. Ja spałem tutaj, Ala tu. Tutaj nasza szafka, nasze rzeczy i to niedobre wino, które musimy wyrzucić. A tak wygląda łazienka, która jest bardzo średnia. dwa na dziesięć. I tak na szybko tak wygląda recepcja połączona z kuchnią. W ogóle mieliśmy śniadanie w cenie noclegu, ale niestety no nie dostaliśmy tego śniadania. Także ja uciekam, bo lecimy właśnie teraz na Ubera. Także raczej zobaczymy się na lotnisku. Jeszcze wam ponagrywam właśnie z drogi widoczki. Już lecę. My już jesteśmy na lotnisku i zaraz wchodzimy właśnie i będziemy przechodzić przez bramki. Tutaj mam moją torbę, która już swoją drogą się trochę rozwaliła. No i czas wrócić do zimnej Polski. A teraz się zrobiło akurat ciepło, jak my wlatujemy. I naprawdę jest piękna pogoda. No niestety to są ostatnie chwile w Rzymie. A na pewno tutaj wrócę, bo jest naprawdę jeszcze piękniej. Oczywiście mamy tutaj palmę, także my uciekamy się odprawić. Także do później. Vegano sandwich. Jesteśmy sobie na lotnisku. I za niedługo będziemy musieli pójść do bramki i lecimy do domu. Ja biorę się za jedzonko. I jeszcze mam tutaj Red Bulla.
Witam Was już z mojego mieszkanka. Jestem właśnie od kilku godzin w Polsce. Wróciliśmy po godzinie piętnastej. Wylądowaliśmy piętnaście minut przed czasem. Ja od razu z lotniska pojechałem na Starowiślną do dziewczynki z ziarenkami i tam zjadłem sobie sernik dyniowy i wypiłem sobie szybko aperola truskawkowego. Potem pojechałem do Ani poprawić tatuaż i poprawiłem sobie falę, którą tutaj mam. Była wyblaknięta przez to, że niebieski tusz się nie przyjął. I zaraz lecę spać, bo jest już dwadzieścia minut po północy. Swoją drogą jest już wtorek, piątego października, nowy dzień, więc tym bardziej jest to odpowiedni moment na to, żeby zakończyć tego vloga z tego wyjazdu, no bo w sumie no, jak go nie zakończę, no to nie dojdzie do tego, żebym go zmontował, więc to pożegnanie jest potrzebne, bo ja nie lubię właśnie kończyć tak vlogów bez pożegnania. No niestety już jestem w Polsce, wolałbym być za granicą, tak szczerze mówiąc, bo tam no, jest lepiej. Na Instastory wam powiedziałem, że tolerancja jest większa, ludzie są bardziej otwarci na drugą osobę, są przyjaźni, są radośniejsi, uśmiechnięci, nie narzekają, pogadają nawet z tobą, jak idziesz ulicą, to się odezwą i generalnie nawet jak idzie się do baru, no to tak na spontanie, no oni ciebie podbiją, pogadają. No naprawdę się udało, bo właśnie z Alicją poznaliśmy tam dwóch Włochów i jeden z nami pojechał pod Koloseum w nocy właśnie w niedzielę. No i to było bardzo miłe z jego strony, że poświęcił chwilę czasu, żeby nas tam zawieźć, pochodzić, pokazał nam L G B T Street i byliśmy tam właśnie z Alą w klubie, no i generalnie naprawdę mega, mega fajnie spędziliśmy sobie tam czas. Też w sumie no ja jestem mega zadowolony z tego wyjazdu i się cieszę, że udało mi się właśnie gdzieś pojechać. Na pewno za niedługo się wybiorę w inne miejsce, ale to jeszcze nie jest jakby w stu procentach pewne, czy to będzie listopad czy grudzień. Bardziej liczyłbym na grudzień, no bo w listopadzie no, trzeba właśnie zabrać się za inne rzeczy. No już powoli jakaś chrypa łapie, także kończę tego vloga. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, zostawcie kciuka w górę, komentarz i widzimy się już niedługo w kolejnym filmiku, także trzymajcie się, pa pa!